I teraz zwrócę się w kolejności do pana ministra Romualda Szeremietiewa. Panie ministrze, przystąpienie Polski do sojuszu wiązało się, jak pewnie większość z nas wie, z koniecznością reform i modernizacji właśnie polskich sił zbrojnych. I chciałbym spytać pana, jak w perspektywie ostatnich lat postrzega pan właśnie te reformy i modernizacje, które trzeba było dokonać i problemy związane z tymi modernizacjami oraz co według pana należałoby zrobić, żeby Polska jeszcze bardziej zwiększyła swoje bezpieczeństwo, a co tak naprawdę już udało nam się przez te 15 lat dokonać?
Proszę Państwa, ponieważ rozpoczęliśmy 25 minut po czasie, więc w związku z tym będę niezdyscyplinowany i nie odpowiem na to pytanie. Chcę, proszę Państwa, powiedzieć o sprawie, która wydaje mi się być znacznie bardziej ważna od opisu historycznego, a w szczególności od tego, co tam robiliśmy, bo mówił już o tym pan minister Onyszkiewicz. Tak się składa, że obaj wtedy byliśmy w resorcie i obaj zajmowaliśmy się tą sprawą, więc ja myślę, że rozwijałbym, uzupełniałbym to, co mówił pan minister. Sądzę, że nie ma takiej potrzeby, bo to, co powiedział pan minister, wystarczająco chyba tłumaczy to wszystko. A więc prosząc o wyrozumiałość, powiem, proszę państwa, tak, że ja chciałbym się zastanowić nad znaczeniem, sensem Sojuszu Północnoatlantyckiego naszego bezpieczeństwa, czyli co może sprawić, czy co sprawia, że sojusz ten jest taki, jaki jest. I zacznę od takiego pytania. Jak myślimy, co ważniejsze? Wolność, niepodległość Ukrainy czy sprzedaż polskiego mięsa w Rosji? Tak dziwne pytanie w związku z sojuszem. Otóż, proszę Państwa, jak ja odbieram sojusz i czym moim zdaniem Sojusz Północnoatlantycki w rzeczywistości jest. Otóż dla nas, dla ludzi, którzy coś wiedzą o sojuszu, to wiedzą, że jest tam w tym traktacie waszyngtońskim, który jest taką konstytucją jakby NATO, jest artykuł 5, prawda, który mówi, że w sytuacji zagrożenia, no to możemy liczyć na pomoc różnego rodzaju, łącznie z pomocą militarną, zbrojną. Ci, którzy trochę głębiej w sprawy natowskie wchodzą, to wiedzą jeszcze, że jest trzeci artykuł, który mówi, że jakby związane z tym jest przygotowanie własnego potencjału obronnego, ponieważ sojusz o tyle jest silny, o ile są silni jej członkowie. Tak? A więc trzeci z artykułem 5 są w ścisłym związku. Ale proszę Państwa, przed trzecim są jeszcze dwa artykuły, jak sama nazwa wskazuje, i jest wstęp. I ja przytoczę te kilka zdań żeby uzasadnić, dlaczego o tych jabłkach. A więc strony są zdecydowane ochraniać wolność, wspólne dziedzictwo i cywilizację swych narodów, oparte na zasadach demokracji, wolności jednostki rządów prawa. Dążą do umacniania stabilizacji i dobrobytu na obszarze północnoatlantyckim, są zdecydowane połączyć swe wysiłki w celu zbiorowej obrony oraz zachowania pokoju i bezpieczeństwa. W artykule 1. Będą załatwiać wszelkie spory międzynarodowe, które mogły zostać zaangażowane za pomocą środków pokojowych w taki sposób, aby pokój i bezpieczeństwo międzynarodowe oraz sprawiedliwość nie zostały narażone na niebezpieczeństwo, jak również powstrzymywać się w swych stosunkach międzynarodowych od użycia grubej siły w jakikolwiek sposób niezgodny z celami Narodów Zjednoczonych. Proszę Państwa, cóż to jest? To jest deklaracja mówiąca o tym, że sojusz został utworzony po to, aby występować w obronie ważnych dla naszej cywilizacji wartości. Wartości. Pamiętamy słowa Jana Pawła II, niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, tej ziemi. Ten duch stąpił. Odnowił oblicze tej ziemi. Te wartości mają ogromne znaczenie, proszę Państwa, dla istnienia naszej cywilizacji, dla istnienia naszych państw jako struktur wolnych, demokratycznych, zarządzonych zgodnie z wolą obywateli, respektujących prawa człowieka. I w związku z tym ten sojusz po to jest. I co może być zagrożeniem dla istnienia sojuszu jako takiego? Wtedy, kiedy okaże się, że od tych wartości są ważniejsze różnego rodzaju interesy. My się zastanawiamy teraz, tak? Czy zależności, które połączyły Rosję z Europą, zwłaszcza te gazowe, nie będą silniejsze od pragnienia wolności na Ukrainie. My zastanawiamy się też nad tym, czy w jakimś dającym się przewidzieć czasie interesy różnego rodzaju nie będą ważniejsze na przykład od naszego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa Polski. Tak? Mamy prawo i obowiązek się nad tym zastanawiać, proszę Państwa, ponieważ moim zdaniem NATO jest dlatego tak wyjątkowe i inne niż dotychczasowe sojusze wojskowe, bo ono jest również sojuszem wojskowym, że nie militarne kwestie, nie prowadzenie wojen było u podstaw powołania tego sojuszu, ale zagwarantowanie, zapewnienie narodom, które ten sojusz tworzyły, wolności. A więc ten sojusz, proszę Państwa, stoi na gruncie obrony wartości i tak długo, jak będzie to czynił, to będzie spełniał swoją funkcję. I straci moim zdaniem tę funkcję i nie będzie takim sojuszem, jeżeli poszczególne członkowie, poszczególne państwa mogą uznać, że jakieś własne, egoistyczne, ważne interesy handlowe, polityczne są istotniejsze od tych wartości, dla których ten sojusz został powołany.
A więc, proszę Państwa, to, na co należy zwrócić uwagę, to należy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy rzeczywiście wartości, dla których sojusz został powołany, zobowiązują nas do działania, do jakiego działania? Czy wpływamy w wystarczający sposób na naszych partnerów, sojuszników, aby im o tym przypominać, im to uświadamiać? Proszę Państwa, ten problem moim zdaniem już się pojawia. Pojawia się w Europie. Jestem przekonany, że Stany Zjednoczone i polityka amerykańska ma jednak punkt widzenia taki, jaki jest związany z przesłaniem NATO i z misją NATO. I zgadzam się tutaj z tym, co mówił również pan generał Lech Konopka, że trzeba wrócić do, jeżeli idzie o funkcjonowanie NATO, do tego traktatu i do tych założeń, które sprawiły, że ten sojusz w ogóle powstał i zaczął funkcjonować. A więc, proszę Państwa, kwestia podstawowa to jest taka, że to, co jest charakterystyczne, ważne w naszej cywilizacji, wartości ponad interesami materialnymi, to musi być uwzględniane. Druga kwestia to przekonanie, proszę Państwa. Otóż pytamy NATO. Co NATO to, co NATO tamto, jak NATO się zachowa. Otóż, szanowni Państwo, my, Rzeczpospolita Polska, jesteśmy NATO. To my. W związku z tym bezpieczeństwo, które ma zapewnić NATO, to jest bezpieczeństwo, które ma również sobie w tym wypadku zapewnić Polska. Ja się cieszę oczywiście, kiedy pojawiają się pomysły, aby wzmocnić nasze możliwości obronne przez to, że inne kraje sojusznicze swoje siły tutaj jakoś ulokują. Że pojawi się jakaś wspólna infrastruktura natowska. Czas najwyższy, żeby to się pojawiło. Niech się pojawią dwie, co najmniej dwie, tak, jakieś jednostki wojsk lądowych. Cieszę się, że przyleciała eskadra amerykańskich samolotów do Polski. Cieszę się, że pojawi się, myślę, że pojawią się siły morskie na Bałtyku. To wszystko oczywiście jest potrzebne. Ale to, co najbardziej powinno nas zajmować i czym się powinniśmy naprawdę, na czym powinniśmy się w tej chwili pochylić, to jest odbudowa polskiego potencjału militarnego, to jest przygotowanie naszego wkładu do NATO, ponieważ nasza polska zdolność obronna to jest, może być i powinno być ważnym elementem NATO. Proszę Państwa, my jesteśmy NATO. Więc, tak, wiem.
Panie ministrze.
Więc ostatnia rzecz, proszę Państwa. Przestraszyłem się, jak oglądałem kampanię, którą realizowało Ministerstwo Obrony Narodowej, propagujące zawód żołnierz. To nie jest zawód.
Chyba że ktoś myśli o zawodzie miłosnym. To jest, proszę Państwa, misja, etos polskiego żołnierza zapisany w polskiej historii. Nigdy się nie przełoży na zawód. Jeżeli to się zredukuje do roli zawodu, to spotka nas zawód, bo wtedy nie będziemy mieli naprawdę wojska polskiego. A więc te wartości, które wspomniałem, one się przekładają również na etos polskiego wojska, na jego pozycję w polskim społeczeństwie, na jego rolę również państwowo-twórczą i patriotyczno-twórczą. Te elementy muszą wrócić, jeżeli chcemy powiedzieć, że wnosimy rzeczywiście do NATO świetną, dobrą, polską obronność, która stanowi o sile tego sojuszu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Ja mam pytanie dość o krótką odpowiedź poproszę pana ministra Szeremietiewa. Wspomniał pan, że najważniejsze, że NATO to my i najważniejsza jest nasza armia, więc jako Polska wydajemy na obronę narodową niecałe 2% PKB. Czy to pana zdaniem jest odpowiednia kwota i czy wydajemy ją efektywnie?
No, dobre pytanie, tak mówią. Otóż, proszę Państwa, oficjalnie Rosja wydaje na swoje wojsko 4% PKB. Pomijając to, że Rosja jest większym trochę krajem od nas i PKB chyba ponad 3 razy, 3,5 jest większe, więc to oznacza, że Rosja po pierwsze wydaje dużą kwotę już w sensie takim wymiernym, ale również procentowo wydaje większe. No i pytanie, które można postawić, jest takie, czy 2% PKB, około 2%, które my wydajemy, to w tej sytuacji to jest wystarczające, czy też nie. No, jeżeli założymy, że tutaj w ramach sojuszu to jest wystarczające, bo sojusz określił mniej więcej na tym poziomie, że do 2%, 2% to powinna być ta kwota, którą przeznaczają kraje członkowskie na swoje siły zbrojne. My się stosujemy do tej zasady. Nie wszystkie kraje członkowskie niestety się do tego stosują. Przykładem są nasi sąsiedzi bałtyccy, nadbałtyccy, tam około 1%, 0,8% PKB. Na południu niestety też nie jest lepiej. Czechy, Słowacja, Węgry też w takich właśnie niskich raczej stanach. No, Polska jest tu wyjątkiem, rzeczywiście te 2%, mniej więcej 2% wydaje. No i pytanie, proszę Państwa, w związku z tym, czy nas stać na wydawanie takiego odsetka na obronę, jak robi to Rosja. Powiem tak, że no jeżeli założymy, że w tym roku około 8 miliardów złotych powinno być na zakupy te materiałowe w budżecie MON-u, że powinniśmy tyle wydać, no to gdyby to podwoić, to 16 miliardów złotych, no to oznacza, że system antyrakietowy mniej więcej by za to był, tak, bo 15-16 miliardów. No to powiedziałbym już tak bardzo realne wzmocnienie, mówiąc tak bardzo obrazowo. Więc to stawiam jako problem, tak?
Może potrzebna jest, proszę Państwa, debata nad tym procentem PKB. To jest tak, no jeżeli idzie o nasze siły zbrojne. Ja wiem, że jesteśmy na spotkaniu takim uroczystym charakterze i należy mówić dobrze. Prawda?
Należy mówić szczerze przede wszystkim.
No, szczerze to jest, proszę Państwa, w polityce bardzo ryzykowna postawa. Ale ponieważ mówię, ja ostatnio mówiłem tak w jakimś radiu czy w telewizji, że nie staram się o żadne stanowisko, nie startuję w żadnych wyborach, nie chcę być żadnym euro takim, posłem takim, więc ja mogę mówić rzeczywiście szczerze. Ja uważam, że jest źle, jeżeli idzie o nasze siły zbrojne. Ja uważam, że po pierwsze, przyjęliśmy na początku tutaj w pewnym momencie założenie takie, że wojny nie będzie i w związku z tym jedyne, do czego się mamy przygotować, to mieć no, takie siły ekspedycyjne, które będzie można wysłać do misji. No i zorientowaliśmy się po latach, że to jakby nie o to chodziło, ale proszę Państwa, skoro tak żeśmy zaplanowali, no to w związku z tym podejmowaliśmy decyzje, jeżeli idzie o zakupy sprzętu uzbrojenia, dokonywaliśmy pod tym kątem modernizacji. Tak? No i nagle okazało się, proszę Państwa, że na przykład w naszej przestrzeni powietrznej mamy sporą dziurę. Tak, jeszcze jeżeli przyleci środek napadu powietrznego pod nazwą samolot czy śmigłowiec, to jakoś tam możemy dać sobie radę. Ale jakby się pojawiła, nie daj Boże, rakieta manewrująca, no to nie chcę tu nikogo straszyć, tak, ale mówię, że skoro zasięg Iskandera około 500 kilometrów, to radzę się umieścić w Ustrzykach Dolnych. Tam nie sięga. Więc, proszę Państwa, więc to jest poważny problem, tak? To jest poważny problem. To jest również poważny problem dlatego, że na horyzoncie mamy konieczność, proszę Państwa, wymiany sprzętu w wojskach pancernych zmechanizowanych. Tak? Konieczność. Cieszę tam te leopardy, ale te leopardy, obaj z panem ministrem wiemy, no nie najnowsze były. Prawda? Trzeba głęboko bardzo modernizację ich przeprowadzić, żeby one osiągnęły ten standard, który mają leopardy w Bundeswehrze. I wiemy, że przez długi okres czasu Niemcy nie chciały się zgodzić na tę modernizację, bo to za ich zgodą trzeba było. Podobno się ostatnio zgodzili. No więc może to się poprawi. Ale jeżeli idzie o bojowe wozy piechoty, to przepraszam, no, praszczaj lubimy gorod, jak mawia miłośnik pokoju na Krymie. I w związku z tym, proszę Państwa, mamy tutaj poważne bardzo problemy. Mamy poważne problemy, dlatego ja mówię, że potrzebna jest odbudowa sił zbrojnych. Ja wiem, to brzmi strasznie niedobrze w kontekście całej konferencji, prawda?
Trzeba, jak to mówili za Gierka, o dalszy postęp i rozwój, o dalszą rozbudowę i tak dalej. Trzeba tak mówić, ale ja mówię, trzeba odbudować siły zbrojne, proszę Państwa, żartów nie ma. Naprawdę, żartów nie ma. W moim przekonaniu pan prezydent Putin i sztaby, które koło niego pracowały, pracują, tak, to pracowały nad tym, co się w tej chwili dzieje lat parę. To nie jest...
Panie ministrze, proszę już tak.
Wiem, już trzeba skończyć, jasne. No, lepiej skończyć zresztą, dobrze, skończyłem.
Przepraszam, nie na tym mi zależało, aczkolwiek.
Nie no, dlaczego? No tak. Szanowni Państwo, naprawdę sytuacja, ja jestem przekonany, mówię, to nie jest strach, to nie obawa. Ja wiem, że my mamy możliwości, środki i sytuację, że jesteśmy w stanie zbudować przyzwoity, sprawny system obronny. Jesteśmy w stanie to zrobić, tylko trzeba się za to zabrać. Bo ta pauza może się skończyć. Pan generał wspominał o pewnej pauzie. Ona może się skończyć i wtedy, żebyśmy się nie znaleźli w sytuacji, no, że trzeba będzie przerwać dyskusję.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Nawiązując do głosu pana, chciałbym powiedzieć tak, że który do mnie się zwrócił, prawda, że tak, że pewnie jesteśmy z tego samego obozu. On nazywa się Polska. I mój problem, proszę państwa, i kłopot, jaki mam, to jest taki, że no, jeżeli mam krytyczny pogląd, to mam krytyczny pogląd na stan naszych sił zbrojnych, rzeczy, które się zachodzą, no to jest oczywiste, tak, że to się pojawia tutaj, powiedzmy tak, po pierwsze podejrzenie, że czynię to z jakichś politycznych powodów, a więc lokuję się, nie wiem, w opozycji. I odwrotnie, jak pochwaliłem ministra Sikorskiego ostatnio za pewne działania, które podejmował, no to zostałem z kolei uznany za gościa, który jest, jakoś steruje do obozu rządowego. Otóż ja, proszę państwa, nie steruję ani tu, ani tam. Mnie to, co naprawdę interesuje i co mnie boli i co zajmuje, to jest stan naszej obronności, naszego bezpieczeństwa narodowego. Bo ja wiem, proszę państwa, że jeżeli nam się, przepraszam, dach na głowę zawali, to on przygniecie tak samo tych z lewa i z prawa bez wyjątku. Tak? Zawsze mówię, że w dołach katyńskich leżą nie tylko zwolennicy Piłsudskiego, ale i jego przeciwnicy. To należy o tym pamiętać. Więc rozważamy sprawy bezpieczeństwa narodowego w tych kategoriach, że należy naprawdę, boleje to, co pan wspomniał tutaj, że nie ma takiej zgody politycznej co do kwestii związanych z bezpieczeństwem narodowym, że pojawiają się czasami takie oznaki, że taka zgoda jakby istnieje i ona ginie. A to, proszę państwa, jest węzłowy i kluczowy problem, nasze bezpieczeństwo. Tak? Skoro udało się, pojawiła się wyjątkowa koniunktura międzynarodowa, która sprawiła, że Polska niepodległość odzyskała, no to nie można tego stracić, proszę państwa. To rzeczywiście wyjątkowa sytuacja, trzeba, żeby ona trwała, trzeba to umacniać. No, z Rosją natomiast kłopot jest, to wspomniał pan minister Otfeld, tutaj w głosie pana, ja znowu się do pana odnoszę, ale Ten motyw się też w pańskiej wypowiedzi pojawił. Otóż, proszę państwa, oczywiście byłoby niedobrze, gdybyśmy przyjmowali zasadę taką, że co złe dla Rosji, to jest dobre dla nas. Ale problem jest taki, że zdaje się nie do końca wiemy, co Rosja uważa za dobre dla niej, albo inaczej, czy to, co my uważamy za dobre dla Rosji, Rosja przypadkiem nie uważa za złe dla niej. No i tutaj jest problem, proszę państwa. Otóż problem polega na tym, że żeby prowadzić jakąkolwiek sensowną politykę, planować również kwestie bezpieczeństwa narodowego i obronności, to trzeba dobrze poznać i rozumieć to, co może tej bezpieczeństwu zagrażać, albo inaczej. No. O czym myśli Kreml, Moskwa i jakie jest to dobro, które ona chce uzyskać? No i może powinniśmy się martwić, tak, żebyśmy nie zostali wyzwoleni w jakimś marszu wyzwoleńczym, prawda? No, mój dziadek, prawda, uratowało mojego dziadka, rodzinę mojego dziadka od strony mamy, bo ja Szeremietiew to był gdzie indziej, ale Lubowicki, mówię o Lubowickich, uratował, proszę państwa, atak Hitlera na Stalina, bo już byli na liście do wywózki gdzieś tam głęboko do Kazachstanu. Prawda? No, więc to są, proszę państwa, to są rzeczy, na które moim zdaniem trzeba zwrócić uwagę. Czy po pierwsze, nie możemy sobie pozwolić, my jako Polacy, na to, żeby w sprawach dotyczących bezpieczeństwa narodowego, obronności, żeby spór był. Ja już kończę, bo już widzę, tam panowie się niepokoją. I druga kwestia, proszę państwa, w tej kwestii bezpieczeństwa narodowego jest jeden obóz. Polska. Tak? A oprócz tego oczywiście trzeba ustawiać, jak to wszystko ułożyć, żebyśmy naprawdę czuli się bezpiecznie, czego sobie państwu życzę.